Elo, siema, cześć, witajcie na kanale Podświetlany Gaming. Tutaj jest kolejny odcineczek z gry Planet Crafter. Jak widzicie tutaj właśnie jesteśmy w naszej bazie. I tak, w poprzednim odcinku ją zrobiliśmy. Jak ktoś nie widział tego odcinka, to bardzo polecam. Fajny był. No i co? No i ja tutaj ogólnie mam kilka skrzyneczek, w miarę dużo, jak widzicie. No i myślę, że trzeba te skrzyneczki zapełnić, nie? Poszedłbym do tego oto tutaj wraku. I co jeszcze? Myślałem sobie, żeby nie zrobić tak przypadkiem, że jakbym tutaj, czy to by nie było, czy nie miałoby to sensu. Pewnie to ma sens w sumie, jak tak sobie myślę, żeby tam postawić sobie taką mini bazę, nie? Mini bazę. Sobie pozbieram troszkę materiałów, sobie zbieram materiały jakiekolwiek. Z tego co pamiętam to... Chwila, bo jak ja tu przejdę? Nie wiem. Chyba tędy przejdę. Tak, ale no właśnie mniej więcej pamiętam chyba, co tam potrzeba na taką komnatę, jakby w sensie na tą taką bazę, nie? Jaką komnatę, co ja gadam? Nie wiem już. Ale wydaje mi się, że sobie tutaj moglibyśmy postawić bazę. O. Taką, myślę, że to nie jest jakiś beznadziejny pomysł. Tu widzę, że jest wejście. Aha. Ojej, jak tu ciemno, wiecie co? Jest jakieś inne wejście. Chciałbym, żeby tu było inne wejście, tak żeby nie było ciemno, bo tutaj mi się wyświetliło, że... Co? Złotą skrzynkę znalazłem, ej. Co to są za itemy? Dobra, ja to sobie rozbroję, bo fajnie, że się da, ale... Złotą skrzynkę?
Nie. Wiecie co? Wydaje mi się, że stworzę sobie... Ja cię nie mogę, nie no. Złotą skrzynkę jakąś znalazłem. Dobra, ja sobie tu stworzę stację craftingową. Bo chcę stworzyć sobie w tym. Chcę sobie tutaj stworzyć, o, stację, żeby latarka, krzem, magnes, magnes. Okej. Tutaj coś jeszcze jest. Tutaj coś. To jest lód? Co to jest? O, tu się coś świeci na niebiesko. Rozpoczyna topnienie o 100,00 NK. Okej, nie rozumiem. Jeszcze brakuje mi jednego magnesu, jak rozumiem, tak. Już mi się wydawało, że go pominąłem gdzieś tu, ale... O, tu jest magnes, tu jest magnes. Więc go sobie zbiorę. Nie będę nim narzekać, bo magnes jest fajny. Przynajmniej na ten moment. Bo nie chciało mi się teraz biec tam do bazy. Oczywiście, żeby zrobić tak. Aha, okej, czyli jak nacisnę F, O. No i fajnie, i mamy latarkę. To ja bym tu sobie poszedł. O, tkaninę jakąś mamy. Nie wiem, ja tu będę zbierać wszystko, co zobaczę. Tu nic nie widzę. Tu też nie. O, mogę to sobie rozebrać. Fajnie. Mikrochip. Okej, zbiorę to sobie. Aha. Mogłem to też rozebrać. Aha, i mam już tylko dwa miejsca. To ja bym sobie zrobił w sumie skrzyneczkę, wiecie? Tutaj. W tej bazie. Bo myślę, że skoro ją tu już mamy, to możemy sobie tak ją wyposażyć troszeczkę. Wezmę tu na razie to wszystko, co mam, zostawię. Albo zrobię jeszcze dwie skrzyneczki. O i będzie spoczko.
Okej. To pójdę na dalsze poszukiwania, nie? To tak. Tu są jakieś szczątki, co sobie rozbiorę. Tu są jakieś zamknięte wrota. Aha. Tu jest jakieś przejście. O, skrzyneczki. Fajnie. A tu co? A, takie rzeczy. I mam full ekwipunek, więc znowu muszę tam iść. Wypełnić skrzynkę. No, powiem wam, że ten wrak to zaskoczył mnie troszeczkę, bo znalazłem złotą skrzyneczkę i tutaj masę itemów. Takich fajnych, przydatnych, więc spoczko. Okej. To w takim razie tu już przebadałem, to pójdźmy tu. O jeny. Co tutaj jest? Skrzyneczka na pewno. Szczątki. O, tu też szczątki. Podgrzewacz T2. Okej, szczątki. Zamknięte drzwi. Oho, ho. Widzę, że różne fajne materiały. Okej, biorę to wszystko. Nie wiem, czy tu jest więcej skrzynek. Czekajcie, co? Reaktor fuzyjny. Co to jest? Ja tu coś mogę wsadzić? Chyba tak nie bardzo. O, mikrochip. O, wiadomość. W sumie, wiecie co? Ja no, wszystko pójdę tam to opróżnić to wszystko i sobie przeczytamy tą wiadomość. Bo ciekawi mnie bardzo, co tam może być napisane. I wiecie co? Jak będę wracać, to nie chce mi się robić kilku tych kursów, więc wezmę teraz, dobra, idę od razu przeczytać tą wiadomość i opróżnić wszystkie skrzyneczki. Myślę, że to będzie najlepsza opcja, bo tutaj... A, tu już opróżniłem. Dobra, nieważne. To tak. Tu wezmę sobie te wszystkie rzeczy, które mogę.
I tu też tej skrzynki nie rozbiorę. No cóż, dobra. Statek towarowy Cirella 4. Dziennik maszynowy numer 436. Dziś rano, kiedy byliśmy w 17. dniu podróży kosmicznej do Stigmara, statek w niewytłumaczalny sposób przekroczył prędkość hiperprzestrzenną. Narzędzia nawigacyjne oszalały i cała moc statku spadła, jakby wyssało ją coś z zewnątrz. Spróbujemy wykonać awaryjne lądowanie na tej niezmienionej planecie. Nie jestem pewien, co tam znajdziemy. Wydaje się, że na powierzchni panuje ogromna burza. Mam nadzieję, że nam się uda. I to jest... A. To jest jakiś rok jeszcze 3021. Dobra, wrócę już do naszej mini bazy, bo za niedługo mi się skończy tlen, a tego nie chcę. Tak wolno się biega w tej grze. O. Fajnie. To tak. O. Odłożę sobie tutaj te rzeczy. I teraz tak. Wziąłbym sobie tylko najważniejsze, bo cały statek chyba już przeszukałem. Przede wszystkim to. To nie wiem, czy wezmę. Dobra, to mogę wziąć w sumie. Tutaj to bym sobie wziął i bym się napił. Tutaj bym sobie wziął te mikrochipy. Tutaj ten iryt. No dobra, w sumie wziąłem kilka rzeczy, a wszystkiego nie wezmę. Kiedyś se po to przyjdę pewnie. Bo od mojej bazy to nie jest to daleko. To wszystko. Więc no. Więc to sobie już... No myślę, że po prostu będziemy już mieli te wszystkie itemki w naszej bazie za kilka odcinków. W sensie teraz mi się nie chce ich nosić, więc no. Więc ja bym to sobie zrobił, nie wiem, czy poza odcinkiem, czy na jakimś odcinku. Nie mam pojęcia. Ale to by było spoczko. Zrobienie takiego czegoś. Dobrze, tutaj chciałbym sobie odcyfrować te mikrochipy. Prędkość wydobycia tier 1. Okej.
Buty zręcznościowe T1, ok. I mikrochip prędkość wydobycia T2. Ok, to już wolę to T2. Aha, tylko że tu potrzebny jest ta jedynka. No dobra. A to co jest? Tak wolno się biega w tej grze. Aluminium, aluminium, tkanina, tkanina. Takich zaawansowanych rzeczy to ja jeszcze nie mam, proszę pana. Wie pan? Więc ja sobie tego nie zrobię, proszę pana, craftinga. Tak się mówi, nie wiem, ale tak powiem. No. Odłożę tu sobie to. Tu sobie odłożę to. A tu sobie odłożę to. O. Pięknie. Tu jest jakieś złote nasiono, mnożnik tlenu 600%. To dużo w sumie. Chociaż nie wiem, ile dają, ile nasionka. Inne w sensie. O, prawym przyciskiem mogę to sobie postawić. Dobra, postawię sobie to tu. To jest jakaś figurka. Rakieta jakaś. Ej, pokażcie mi tą rakietę. Czemu ja mam cały czas latarkę włączoną? Nie wiem. Okej, spoko. W sumie fajnie. Fajne itemsy były z tego wraku. Myślę, że skraftowałbym sobie jeszcze takie... W sensie tu widzę w rogu Vegetuba T1 i podgrzewacz T1. Żelazo, lód, magnes. Skraftowałbym sobie to jeszcze dzisiaj, myślę. Mamy jakieś takie fajne rzeczy. Żelazo, magnes i nie mam lodu. Ale tu jest. I teraz tak, to się... Nie mogę tego tu nigdzie postawić, a to się... A, aha, bo to się w bazie stawia. Co tu jest? Umieść nasiono w tym urządzeniu, żeby wygenerowało tlen. No dobra. To nasionko, bo to jest to złote nasionko i... Tak, mogę to umieścić. Aha, i to sobie rośnie. A, i to daje tlen czy coś tam. Żelazo, krzem i ryt. Dobra, jeszcze to sobie skraftujemy. Krzem. Aha, tu był lód, nieważne. No. A, i ryt też mam. Po co ja gdziekolwiek wychodzę. Dobra, podgrzewacz T1. Gdzieś tu go sobie postawię. I co to mi daje? Ciepło?
Energia. Aha, tu coś pokazuje. Aha, tlen się generuje, ciepło, ciśnienie. Aha. No dobra. Spoko, może być. Myślę, że to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Fajnie tutaj sobie statek. O, w ogóle jaki księżyc jest teraz. Ten statek sobie zrobiliśmy. Go opróżniliśmy całkiem, więc to był taki mój główny cel w tym odcinku. Tak chciałem właśnie. Zrobiliśmy też tą wegetubę i ten podgrzewacz. Zostawcie łapkę w górę, jak wam się podobał ten filmik. Zasubskrybujcie ten kanał, bo to też jest bardzo ważne, jeśli nie chcecie przegapić żadnego odcinka. No i co? No, ja was żegnam, do zobaczenia, na razie, no i cześć!